Cześć wszystkim! Dziś jest czas wielkich wysadzeń, wysiewów i w pierwszej kolejności pozbywam się samosiejek moich dyń, które mi tutaj fajnie wyrosły. Mimo że pierwsze zostały zjedzone przez kury, to drugie całkiem fajnie sobie radzą. Same tutaj się em, zasiały przez to, że kompost nie był przesiany. E, nawet jak widać już tutaj kwitnie, e, czy kwitnie, już tam się pojawia pierwszy pączek, więc fajnie to wygląda. Bardzo dużo też posiało mi się koperku, ale koperek sobie tutaj zostanie. Natomiast te większe roślinki przeniosę na działkę i w ich miejsce będą tutaj wsadzane przeze mnie dzisiaj pomidory i papryki i bazylia również. Mam też część samosiejek w mojej szklarni, samosiejek pomidorów i one też zostaną przeze mnie tutaj zostawione. Jak już wyrosło coś, to niech sobie rośnie. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Muszę się tylko pozbyć tej pani, która mi tutaj przyszła wyjadać, co się posiało. Uciekaj stąd! Do widzenia. Także będę Was informować, co dzisiaj będzie się działo na bieżąco, jak to u mnie wygląda, a będzie się bardzo dużo działo. Sałata sobie zostanie, bo ona za niedługo będzie na wylocie. I o, zobaczcie, jaki tu mam fajny pomidor. <clears throat> Tu. Nawet trzy. Ciekawe, co to w ogóle za pomidorki. Cztery, tam jeszcze jest. Zostawiam sobie je i będę widzieć, będę obserwować i Was na bieżąco informować. Tak samo będę się pozbywać tego, tej przerośniętej pietruszki. Zetnę ją, no i tam sobie posadzę w rządkach ładnie pomidory, a resztę zobaczymy, co uda mi się dzisiaj zrobić. I w pierwszej kolejności usunęłam sobie wszystko to, co zbędne. Zostawiłam sobie taką ścieżkę, po której będę chodzić i tu są właśnie rzeczy, które będę za momencik wynosić do ogrodu i sadzić. Beczka na razie musi tutaj zostać, zobaczymy, co z nią zrobię. A te, które są nieobsadzone doniczki, wylądują w innym miejscu. I na tak przygotowane, na tak przygotowane miejsce będę sobie teraz rozkładać linię kroplującą. Po linii kroplującej czas na wyznaczenie miejsc tyczkami, tam gdzie będę je, gdzie będę pomidory, pomidory wysadzać. I dopiero teraz możemy brać się za sadzenie po wytyczeniu właśnie miejsc przeznaczonych dla wysadzenia pomidorów. No i teraz, kiedy wszystko posadzone, można pozbierać zbędne rzeczy ze środka, podlać i iść spać. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.